Witamy Państwa serdecznie już w trzecim odcinku wielkiego Never Have I Ever obnażania youtuberów. Ja nazywam się Billy Sparrow, a tutaj to są moje koleżanki, które razem ze mną w sumie zdradzają całą prawdę o sobie.
Tajemnice.
Wcześniejszy odcinek możecie znaleźć w karcie, nadróbcie go, bo wszystkie są równie dobre. Przejdźmy do pytań. Czy kiedykolwiek wyniosłaś coś ze sklepu bez płacenia? No i tak właśnie już rozmawiałyśmy.
Nie. A ja chyba też nie.
Tak, tak, tylko musimy się z tego wytłumaczyć.
Chociaż...
To może ja zacznę, bo to brzmi tak, że po prostu wynosiłyśmy ze
Tak, bo to nie była kradzież, bo to nie była kradzież.
Chyba że chodzi o te żelki takie, co są w tych...
sklepu.
O to tak.
No.
O, a nie, to ja nie...
O, to już jest kradzież prosto do brzuszka. To jest kradzież, kradzież z premedytacją.
Albo pistacje.
Dobra, tłumaczymy się. Słuchajcie, yy, kiedyś nie było tak, że za te torebeczki foliowe trzeba było płacić i kiedy to weszło, ja w ogóle nie wiedziałam, więc pakowałam zakupy, to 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 leżało, no i zapakowałam i wyszłam. Dopiero później się dowiedziałam, że za te foliowe torebki trzeba jednak już płacić, <laughs> ale byłam wtedy, bo chodziłam wtedy do gimnazjum i tak się tym przejęłam, że nawet chyba się popłakałam i spowiadałam się e, z kradzieży, więc ja naprawdę było mi strasznie źle z tego powodu.
O. No, ja miałam taką sytuację, że chciałam sobie kupić skarpety i stałyśmy z tą panią i zastanawiałam się, czy chcę czarne, czy chcę jasne. I ja mówię do niej, że no dobra, ja chcę czarne. A ona nalegała na te jasne. I ja mówię, no nie, nie, to chociaż, a może, to, a może jasne, a może czarne. No i, tak, i, i pani pakowała to wszystko do tej torby. I dopiero w domu się zorientowałam, że skasowała mi tylko jedne, a, a mam dwie pary.
A dała ci dwie, nie?
E, no, ale stwierdziłam, że jak mam wracać do centrum, żeby oddać jedne skarpety, e, to, to potraktuję je jako prezent od tej, od tej miłej pani.
Ja z kolei kiedyś ze znajomymi poszłam sobie do sklepu i wiecie, jak są te takie wszystkie stanowiska właśnie z żelkami, a propos żelek.
Mhm.
No, a my stwierdziliśmy, że no musimy spróbować wszystkich, zanim je kupimy. No i niestety pan ochroniarz nas wyprosił.
O.
Wow. Czy kiedykolwiek uciekłaś z domu? Ja uciekłam.
Nie.
I to już zaczęłam, e, zaczęłam Wam mówić wcześniej, że mam anegdotę na ten temat, bo ja, ja uciekłam z domu, a właściwie z takiego z domu, z domu takiego wczasowego, jak byłam ze swoimi rodzicami, byłam mała i chciałam być taka dorosła.
No to czekamy.
Nie wiem, no mogłam mieć ze cztery lata yy, i pamiętam dokładnie ten proces myślowy, że ja chciałam być taka super, że ja już tu wszystko wiem, co gdzie jest i że ja wyjdę, yy, wyjdę tylną furtką, pójdę sobie gdzieś tam, przejdę, wrócę się i nikt się nie zorientuje, że mnie nie było.
A, że cię nie było.
No i historia skończyła się tak, że wyszłam tylną furtką yy, i nie wróciłam, <laughs> dlatego że tę furtkę z drugiej strony zasłaniało drzewo. <laughs> I kiedy wyszłam za, za tej furtki, obróciłam się i nie wiedziałam, jak wrócić. <laughs> Bardzo szybko znaleźli mnie, a potem wkręcali mnie, że, że mówili o mnie w radiu, że, że, że zaginęłam. Czy kiedykolwiek ktoś ocenił Cię na inny wiek niż jest Twój rzeczywisty?
<laughs> To po kolei.
Po kolei.
U mnie na ogół jest tak, że jak już mnie tak oceniają, to na wyższy wiek. Ja mam siedemnaście lat, niektórzy myślą, że właśnie mam więcej. E, I taką miałam sytuację, jak byłam w Cambridge i tam właśnie szliśmy na te takie łódki, co e, pływają po tej rzece. E, no i właśnie chłopak, jak poprosiłam o bilet ulgowy, to nie mógł uwierzyć w to, że ja nie mam tam tych osiemnastu lat, czy tam, wiecie, na właśnie bilet ulgowy i nawet zrobił tak, że poprosił o mój paszport, patrzył na zdjęcie i datę urodzenia z paszportu, podszedł do jakiejś babki, która siedziała za kasą, spytał się jej, na ile ja lat wyglądam, zrobił po prostu takie zamieszanie. No, to było piękne, ale to było, to było jakieś dwa lata temu, to ja naprawdę, no ile miałam wtedy?
Jezu.
Ja miałam około piętnaście lat i on myślał, że jakby jestem starsza, że właśnie jestem już pełnoletnia.
Ale ty też jesteś wysoka bardzo.
Jestem wysoka, to, to jest prawda, ale, ale wtedy byłam niższa.
No, to jest mylne.
Mi zawsze wszyscy mówią, że jestem młodsza. Niektórzy piszą nawet, że mam dwanaście lat, ale to już przesada. Mam prawie dwadzieścia dwa lata, a najczęściej pojawiają się komentarze, że mam tak osiemnaście, siedemnaście lat. No i jestem najstarsza chyba z tego całego towarzystwa, a, a wyglądam na najmłodszą, może prócz Lili.
Tak.
<laughs> No, ale no, dwadzieścia dwa.
Ja mam, ja mam dwadzieścia lat i często słyszę, że mam szesnaście, siedemnaście.
Ale wiecie, to nie jest nic złego, no
Nie szkodzi.
No
Ja nie
będziemy
pewnie.
narzekam.
wiecznie młode, no.
Potem będziesz miała czterdzieści, oni będą mówić, że masz trzydzieści sześć.
Tak, dokładnie.
No to, to już będzie fajnie, nie?
Oby tak to zadziałało.
Chciałabym.
Życzę ci tego.
No, a mi często nawet wy piszecie tutaj w komentarzach, że jestem dzieckiem. Uwaga, mam dwadzieścia lat.
Uuu.
Nie dwanaście, nie dwanaście.
Nie dwanaście, nie czternaście, dwadzieścia.
Breaking news.
Więc jestem dorosła.
No ja mam niespełna dwadzieścia, już niedługo, ostatnie miesiące bycia nastolatką. Zwykle dostaję wiadomości i komentarze, że takie dwadzieścia pięć, niektórzy mówią, że myśleli, że mam pod trzydziestkę, ale, ale bardzo często piszą, że być może to dlatego, to, to, to nie wygląd, pomimo tego, no, że mam dużo makijażu na sobie zwykle, kiedy nagrywam, więc to też może zmylić, ale zwykle piszą, że chodzi o to, że po prostu wypowiadam się na takie tematy i w taki sposób, jakbym była starsza.
Uuu. Taki sposób, nie?
I ja też się czuję troszeczkę więcej, na pewno troszeczkę więcej niż dziewiętnaście i jak widzę swoich rówieśników i jakby to w jakim punkcie życia oni są, to no to takie, takie dwadzieścia trzy cztery bym mogła mieć i to byłoby tak, że okej.
O, to jest...
Na przykład ja czasem jak, jak widzę, jak imprezują moi jacyś rówieśnicy, to wiem, że to
No.
Tak, no tak.
absolutnie to ja już sobie siedzę pod kołderką w domu, nie, że...
No, oglądam Netflixa.
I pamiętajcie, imprezowanie nie znaczy
Tak.
I to jest właśnie dowód dojrzałości, że my nie chodzimy na imprezę, tylko leżymy pod kocykiem, jemy chipsy i oglądamy Netflixa.
o dorosłości, o dojrzałości.
To jest ten dowód. Dziękuję, dalej podsumowanie tego.
To jest kwestia dość indywidualna mocno, ale, no ale na przykład nie widzę, jak oni sobie urządzają pokoiki i ja widzę, jak ja urządzam pokoiki. Ja po prostu już sprzątam w nim jak moja babcia.
No.
Zostaje mi piętnaście minut do wyjścia.
O.
Okej, to ja sobie jeszcze kurze przetrę, szybko oblecę, a oni po prostu
Ja tak samo, no.
Nie, to ja tak nie mam.
totalny, totalny rozpierdziel, zapraszają znajomych, wszyscy palą papierosy w jednym małym pokoju, a u mnie tutaj do, dodatki szat.
Ściąg buty, ściąg odkurzałam.
Tak, dokładnie.
Test białej rękawiczki na koniec.
O nie.
Nie,
E, Okej, kolejne. Czy kiedykolwiek farbowałaś włosy?
<laughs>
Ja nie wiem, ja jestem pomiędzy.
Y, nie, ja nigdy nie farbowałam włosów, y, ponieważ y, moje fioletowe są totalnie moim ulubionym kolorem. Y, jak, tak, jak tylko się urodziłam w tych fioletowych, to po prostu <laughs> takie
Z takim się urodziłaś.
Postanowiłam nie zmieniać tego.
miałam miny.
Ja tak słucham, tak...
<laughs> Bardzo często ludzie podchodzą obcy do mnie z takim pytaniem, że jakiej farby używam na przykład. I kiedyś jedna pani podeszła i zapytała, przepraszam, czy farbuje pani włosy? <laughs> A ja takie, tak, nie urodziłam się w fioletowych?
Się tak chciała zagaić, wiesz, to mnie tak nie wyszło, no nie?
A może to była fanka?
Nie, jeszcze wtedy nie, to jeszcze nie były te czasy.
Śmiesznie.
Czy kiedykolwiek twój znajomy lub członek rodziny śmiał się z tego, że jesteś youtuberem? Naśmiewał tak negatywnie?
Tak.
U mnie nie.
O, Baś, jest kochana.
Ale nie, bo u mnie to jest tak, że na przykład jakby...
Ja bym się nigdy nie śmiała.
Ale nie, że nie śmiał się.
Ona nie,
No właśnie ja mówię, że, że, że to dobrze, że tak, bo...
Nie, <laughs> nie, ja myślałam, że, że się śmiał. Nie, ale chodzi ogólnie o to, że na przykład jak ktoś się o tym dowiaduje, bo nikt mnie tak, no na ogół jak mam poznać jakieś nowe, nowe osoby, poznaję, nowych, nie wiem, właśnie znajomych, te now, do mojej szkoły, to jakby ludzie mnie nie rozpoznają z tego. I jak się dowiadują o tym, że ja coś tam działam w tym internecie, to na ogół to jest takie bardziej pozytywne, a nawet jak się śmieją, to ja się śmieję razem z nimi, ale to też jest takie jakby pozytywne śmianie się, na przykład właśnie ha ha ha, hi z YouTube'a, nie?
To jest, tak, tak, tak. Taki serdeczny śmiech.
Takie tego typu rzeczy.
Tak.
<laughs> Ale właśnie tak pozytywnie, a członkowie rodziny to raczej też tak pozytywnie, a po prostu, znaczy zależy kogo nazywam znajomymi, czy są to osoby, które zna, znamy po prostu, nie?
Członkowie rodziny to u mnie też nie.
Mamy z nimi kontakt i tak dalej, bo...
No, ja mam taką sytuację, że pochodzę z bardzo małego miasta i y, kiedy tylko tam się pojawiam gdziekolwiek, to wszyscy od razu <laughs> robią, że o, nasza youtuberka,
O, ja też.
Mi tak
a co tam, ja oglądam i nagle okazuje się, tak, okazuje się, że nagle ludzie, y, których ja znam tylko z widzenia, y, oglądają mnie i trochę śledzą i w ogóle kibicują i cieszą się i na każdej jakiejś takiej wspólnej gdzieś tam imprezie, kiedy przyjeżdżam do Kępna, to nagle właśnie tacy znajomi moich znajomych zaczynają ze mną rozmawiać i mówią, że tak, ale super, pokazałaś, że, że ludzie z małego miasta też mogą odnieść jakiś sukces.
O, ale to bardzo miłe. Ale to jest w ogóle mega niespotykane, bo często ludzie mają takie, wiecie, totalnie zamknięte myśli, że tak nazwę.
Mhm.
I, i w, na przykład...
Wiesz co, wydaje mi się, że mogę się domyślać, że, że jest też wiele takich osób gdzieś z mojego miasteczka.
I tak, i tak...
Tak, ale myślę, że to bardziej na samym początku, że mhm, patrzcie jak tam ta, ta Szymańska, jak ona tam się wydurnia, a
Ale to...
Mm.
potem jak już Ellen, to nie, nie? To już potem B, B, B.
Teraz już nie można.
Tak, teraz to już, o, a widziałeś tą Szymańską? No pewnie, że widziałeś. Wszyscy widzieli.
Ale właśnie jak na przykład mówimy znajomi znajomych, to tutaj to jestem pewna, że niektórzy się naśmiewają, ponieważ oni nie znają.
Tak, tylko że to nie dociera do nas to nawet.
I tak, ale ja miałam też taką sytuację, że ludzie jakby wiedzą o tym, że jest ten kanał, że jest ten YouTube i tak dalej, ale i oni tylko na przykład na podstawie tych pięciominutowych, nie wiem, jakichś filmików oceniają cię, prawda? A oni cię nie poznają.
Tak.
I ja się dowiedziałam, że gdzieś ktoś tam, kolega mi powiedział, że e, on jest bardzo zdziwiony, że jestem taka miła i w ogóle tak fajnie mu się ze mną, znaczy bardzo zdziwiony. Chodzi ogólnie o to, że był tak jakby zaskoczony, że inni na przykład mówią o mnie niektórzy w jakiś tam negatywny sposób.
Zaskoczony.
Bo ludzie nawet nie próbują cię poznać, tylko po tym, co, nie wiem, usłyszą, czy co zobaczą tam nawet na tych właśnie paru filmach, to jakby oceniają cię i to jest najgorsze, nie róbcie tak, naprawdę.
Mhm.
Poznajcie kogoś!
<laughs> Nie róbcie tak.
Obejrzyjcie nasze
Poznajcie kogoś!
Tak,
wszystkie Filmy później.
Wszystkie filmy, potem dopiero.
To my z Lilą miałyśmy takie sytuacje obydwie, że ludzie za naszymi plecami gadali różne
Otwórzcie się na prawdziwego człowieka.
No ja
Tak, tak,
niefajne rzeczy, że
tak.
No na
słyszysz to.
E, przechodziłam przez szkołę i tam po prostu z tyłu cytowali w
pewno ludzie gadali, tylko my nie słyszymy tego.
Tak, w szkole, dokładnie.
ogóle jakieś fragmenty, co mówiłam.
Ja tego najbardziej nie lubię, że na przykład osoba z tobą jest bardzo miło, bardzo fajnie chwali twój film, wszystko, po czym dowiadujesz się albo widzisz to, że po prostu za plecami ona kompletnie cię...
Odwróci się. Wow. A tak to ja nie miałam.
Ale wiesz co, tak jest, możesz o tym też, no, może nie, że możesz o tym nie wiedzieć, ale jakby, no na ogół się to zauważa jednak, no dochodzi to.
A nie, ja miałam. Czasami dochodzi to do ciebie po jakimś
Tak, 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 tak.
Albo to zauważysz, albo ktoś ci to przekazuje, więc takie rzeczy są najgorsze i naprawdę nie bójcie się jakby poznać kogoś, nie oceniajcie tej osoby, jeśli jej nie znacie, bo to jest najgorsze, że jakby mówicie, nie.
czasie i
Piękne słowa.
Kochajcie siebie, pamiętajcie.
Kochajcie siebie, nie, chodzi mi o to, to jest bardzo ważny przekaz, to jest bardzo ważny przekaz, że jeśli właśnie na przykład dużo osób mówi o kimś, jakby, bo ja wiem, że tak jest na przykład u mnie, wiem, znaczy nie wiem ile osób i tak dalej, ale jestem pewna, że takie są sytuacje, że na przykład ktoś coś komuś powie, ktoś coś komuś powie i takie wiecie, będą plotki,
Tak.
taki
plotki, plotki,
No tak jest.
łańcuszek pójdzie.
łańcuch, ale na przykład tylko jedna osoba mnie zna i ona mnie na przykład nie lubi. I ta osoba wszystkim nagada, a reszta mnie nie zna.
Ale zawsze, zawsze ta osoba wie lepiej, bo usłyszała jakąś informację od kogoś pi- jako pierwszą i się jej wydaje, że to ty jesteś ta najgorsza.
Tak, tak, ona wie lepiej, tak. Tak.
No.
Głuchy telefon. Ta najgorsza, no. <laughs> Nie, dlatego.
E, dobra, słuchajcie.
My jesteśmy wszystkie skrzywdzone tutaj przy stole, no.
Możemy chyba... Możemy przejść dalej. Już dobrze, już, już, już dobrze.
Dalej. Już wszystko, tak.
Już dobrze, Anna.
Zostałaś pogłaskana, już możesz spokojnie.
Idziemy dalej.
To było ostatnie pytanie. Dziękujemy Wam bardzo, że przez tę całą długą rozmowę byliście tutaj z nami. Za to, że te wszystkie trzy części obejrzeliście razem z nami, no bo mam nadzieję, że je obejrzeliście, prawda? To, to nie jest tak, że nie obejrzeliście.
Proszę oglądać.
Wszystkie są równie ciekawe. No i teraz tak, skończyły nam się Wasze pytania z Instagrama i chcielibyśmy, żebyście zadawali teraz pytania pod tym filmem do kolejnego, bo chcemy zrobić z tego serię, bardzo nam się spodobała i mamy nadzieję, że ona Wam się też spodoba, tak samo jak nam. Dziękujemy bardzo.
Tak.
Do zobaczenia.
Kciuki w górę?
Machamy wielkimi, wielkimi łapami.
Pa, pa. Machamy, machamy.
Pa, pa.